Wiewiórki i bobry, dzień dobry. Pamiętacie zapewne sprzed kilku dni wyjazd, gdzie Piotrek podniósł tego wspaniałego, fajnego Putina. Dzisiaj będziemy kontynuowali opowieść z tego wyjazdu. No, w międzyczasie nie było możliwości jechać pokopać, bo wiadomo, teraz się nie jeździ, teraz trzeba dotrzeć przy okazji. Przy okazji czegoś, jeżeli nie ma okazji, nie kopię. Nie kopię, bo w każdym innym wypadku jest to niebezpieczne i nie będę tego robił, bo takie są zasady. Takie są zasady, zasady są takie same dla nas wszystkich. Zapraszam Was na filmik, zapraszam Was przy finale, komentujemy obecną sytuację, komentujemy to, jak się zapatrywujemy w ogóle szerzej na sprawę kopania, a w międzyczasie podniesiemy jeszcze parę ciekawych, fajnych fantów. Cóż, zapraszam, zapraszam, chodźcie z nami na pole, zobaczcie, jak było fajnie.
Tutaj wiaterek nieco bardziej upierdliwy, a pan z piłą to już w ogóle, zaraz dostaniesz padlem przez głowę, to go uciszymy. Nie po bożemu dziadu w niedzielę piłować. No, a tutaj taki łoto na parsteczek. Nie wiem, czy to łapie ostrość, bo słońce mam prosto w screena, nie widzę, ale mam nadzieję, że wy będziecie to widzieli w miarę wyraźnie. Idę się napić i dalej. Bardzo chciałbym wam móc ogłosić znalezienie krągłości, no ale byłbym wtedy hipokrytą, kłamcą, nie wiem. Też ponieważ, no nie ma co ukrywać, spóźniłem się. Spóźniłem się, biedny hamerek. Dziś wygląda niestety już tylko tak. No ale hammer jest hammer, nawet taki. Wcześniej, co wam powiem, no były tam jakieś drobinki, już wam pokazuję, co było. Pokazuję i tłumaczę. Nie nagrywałem tego, bo płaskie, płaskie, wytarte. Niewiele widać, paskudny materiał. Podejrzewam, że współczesne jakieś niemalże monetki. Druga też, żadnej patyny, nic specjalnego. Duża pewnie jakiś George albo późna Wiki. Skoczył jeszcze taki kluczyk.
Kluczyk pogięty mocno. Też rzecz raczej dosyć niestara. No i tutaj ja nie wiem, na ile to będzie widać. Guzik ze świetnym wzorkiem, ale też ogryzek. A już się ucieszyłem, że mam takiego jak Mr. Lony miewa. Ładny, nie wiem, czy to będziecie widzieli, czy nie będziecie, mam nadzieję. No ale cóż, szukamy dalej. Szukamy dalej, kręcimy się, Piotrek tam gdzieś w oddali, grzebie, szuka. Nie wiem, czy po tym pierwszym dzisiejszym sukcesie przyszły kolejne. Mam nadzieję, że tak, bo poletko jest fajne, tak wam powiem. No, Arek, pozdrawiam. Pozdrawiam. Box mega. Mistrzostwo świata. Wciąż w kręgu średniowiecza. Tym razem wyszedł jakiś niestety brzydki let tokenik. Start zniszczony. Nie przetrwał próby czasu, podobnie jak mój hamerek. Ale nic, liczę, że jeszcze dzisiaj jakaś krągłość wyskoczy. Ukoronuje nasz wyjazd. Dobra, tłumaczę, o co chodzi z tym kontekstem archeologicznym. Na skarpie widzicie żółty spychacz. Det, nie wiem co to, takie. Tutaj w moim kierunku biegną jego ślady. Z kontekstu wynika, że ten spychacz jest narzędziem zbrodni i spychacz zepchnął, rozpłaszczył, rozczapirzył normańskiego woja. Po prostu jest taka historia. Ponieważ, idąc dalej tym tropem, spychacz porusza się po tych śladach, prawda? Na tropie spychacza wykopałem ten oto dołek. Tutaj widzicie? W dołku znalazłem pozostałości rycerza. Po raz drugi wykopuję na tym terenie montaż od strzemienia z lwem ryczącym, stojącym. I powiem wam, zrobił mi wyjazd. Jest mega. Jestem cholernie, cholernie zadowolony. Około 1100 roku. Tutaj górna część to było w ten sposób montowane. Od góry biegły rzemienie do strzemienia, a tutaj na dole w tych dwóch dziurkach była pętla strzemienia, czy to metalowa, czy skórzana. W to się wkładało but i to tak ładnie zdobione sterczało nad ciżmą rycerza. Pewnie kiedyś bardzo bogato emaliowane, lew musiał być w kolorze, strzemionko było w kolorze, bajka. Ciżma była w kolorze, strzemionko było do wkładania nogi. Super.
Dobra, weszliśmy na starą część pola. Z tego co pamiętam, tutaj chodził Mateusz albo Mariusz Jażdżyk. Także okazuje się, że chodzili niedokładnie. Na nich zganiam, bo na kogoś trzeba.
Złoto?
A Piotrek krzyczy, że złoto
Chyba złoto, nie? Kurwa, jak mi się ręce trzęsą.
i wydaje się, że jest złoto.
Czekaj, słońce.
Nie przeklinaj.
Przepraszam. Chyba złotko.
Albo jest pozłota bardzo gruba, albo jest...
A coś tu jest chyba nabijane było z tyłu. To jest...
Mhm.
Ja to doczyszczę w domu, zobaczymy. Ale zobacz, jak tu się świeci. Zobacz, to, widzisz?
No.
To, no, na ten. I wzory są, znaczy z jednej strony tu jest na pewno na kamień jakieś miejsce.
Mhm. Kto tutaj chodził?
Wszyscy, no to był Maniek.
Jak wszyscy? No tutaj mógł chodzić tylko Mariusz Ciepluch, Mariusz Jażdżyk, młody, bo przecież my nie pominęlibyśmy takiego przedmiotu. To tylko jakieś takie lebiegi, tak?
Tak jest, tylko takie lebiegi właśnie.
Lebiegi mogły.
Igor chodził.
No Igor tam, to też lebiega, bo kamera zgubił, nie?
Ale on początkujący, można mu wybaczyć, tak. Proszę.
Dobra, super, super.
Ale pięknie. <laughs> Kurde, poletko jest wspaniałe po prostu.
Elegancko. Elegancko.
Dzisiaj mam dzień konia.
Świetnie. A, i Piotrek tam jeszcze znalazł Pickenhaubę.
A to nie, no to jeszcze innych parę rzeczy też jeszcze mam tokena, mam plombę.
No tak, ale Pickenhauba jest fajna, bo to wiesz, takie rzeczy, no to tam...
Czekaj, czekaj, najpierw sobie schowam moje...
To znaczy my podejrzewamy, że to jest Pickenhauba, bo ja taką samą znalazłem w Walii jak byliśmy i ktoś mi ją zidentyfikował jako Pickenhaubę strażacką.
Mam jeszcze Rzymka, mam tokena, o.
Mam nadzieję, że będzie to Pickenhauba, tak jak przypuszczam.
Masz. Plombę, token, a tu jest ten Rzymek chyba, widzisz?
No, plomba, Rzym.
Tu jest główka.
Aha.
Tu nawet jest coś na ten, na pewno.
No, ze spokojem.
No, oprócz już oczywiście mego ukochanego potinka.
Aha.
A, pięknie.
No, Potinka to już wszyscy widzieli, ale niech sobie spojrzą jeszcze raz, bo piękny.
To już jest Nie no, jest masakra.
O. Ja nie wiem, czy ten odcinek nie będzie podzielony na dwie części.
Na dwie części, tak.
Trzeba oszczędzać materiał filmowy teraz w dobie kryzysu.
A jeszcze Pickenhaube.
Aha.
Jeżeli ten... O, guzików i tam innych rzeczy
Jest taki fragment Pickenhauby. Prawdopodobnie Pickenhauby, mi tak ją zidentyfikowano.
Doczyszczę jeszcze.
Tam się nie będę chwalił, że mam dłuższą, ale to kwestia genów, nie? Dobra.
Ojku, super.
Super, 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 panie. No i cóż, żegnam się z polem w dniu dzisiejszym. Żegnam się z wami. Z Piotrkiem to się pożegnam za jakiś czas. Odwiozę go do domu.
Co było, to było. Parę fajnych rzeczy wyskoczyło. Nagrywanie pod światło jest niefajne. Zrobiliśmy ten element pola. Ten, który się rozkłada między nami, aż po te zielone hale w tle. Na tym chodziliśmy dawniej. Na tej wielkiej części przechodzimy go jeszcze raz sobie. Cóż, koronawirus, tak jak mówiłem, przy okazji zakupów tutaj na farmie. Miło spędzone popołudnie. Zrealizowani trochę pasji za nami. I tak zakupy robiliśmy i tak, więc wyrzutów sumienia nie mam. MCMD już nie mam, więc nikogo nie oszukuję. Tak, jeżeli ma być ściśle. A obok higieny tej, której nas wirus nauczył, to mycie rączek, ustawiczne i tak dalej. Wydaje mi się, że równie ważna jest higiena psychiczna. I teksty w rodzaju, że całkiem nam zakażą, no tutaj moim zdaniem są nie do końca na miejscu, bo przecież nam już zakazali, teoretycznie. MCMD nam zakazało, rząd nie zakazał, MCMD nam zakazało. Co mogą więcej zrobić? Przykuć nas, tak jak Piotrek powiedział, do grzejników? Good luck. Good luck, moim zdaniem. Tyle. Ja tutaj nie przypuszczam, żebym się narażał na dużo większe niebezpieczeństwo niż... Cały czas się nagrywam, bo w tle jesteś, wiesz, pieprzę i nagrywam Piotrka.
Aha!
Tak mi się jakoś stanęło.
Dobra, trzeba kończyć.
Ale coś wam się rusza. No, trzeba kończyć.
Super, wspaniały dzień, warto było poczekać.
Kalafiory mamy, ziemniaczki mamy.
Tak, przyjemne z pożytecznym. O, nie, no żeby nie było, kurczę, bo będzie gówno burza. Pokaż, gdzie jest hangar, z którego odbieramy swoje warzywa.
Tak, tam jest hangar. Tam zostawiamy w skrzyneczce pieniążka dla pana dziadka, bo on nam ufa, my ufamy jemu.
Tak jest.
Jak mu nie zostawimy pieniążka, to następnym razem dostaniemy kopa, a nie wyjście na pole. Weźmiemy sobie też świeże jajka od kurzów, kurzęce takie, no i będzie super.
Tak jest.
I będzie super. Wyżera, wyżera niemarketowa, nie naświetlona promieniami rentgena, nogi zmęczone, powietrza pełne płuca. Nie skurczą się pod wpływem wirusa i nie zwapnieją, miejmy nadzieję. Bo zdrowe są, bo zdrowe są, dostały świeże powietrze.
Nie no, uważam, że o wiele bezpieczniejszą formą jest pojechanie do farmera, z którym się widzisz, że tak powiem, nawet nie kontaktujesz i zabranie sobie z magazynu tego, co ci potrzeba, niż wpieprzenie się do sklepu, gdzie jest 500 osób dziennie.
Odstanie w kolejce, wirus się unosi, bo każdy z nas ma taką aurę wirusową, 6-metrową.
Tak.
A tak to naprawdę, naprawdę wydaje mi się, że można wszystko, oby z głową, kochani.
I od razu tych, co by chcieli krzyczeć, że to nie wolno jeździć i dodatkowo narażać, to to jest tak zwany walking distance. Ja tutaj mogę dojść z buta. Ja jadę tutaj tylko przez swoją własną, że tak powiem, wygodę i lenistwo, bo po prostu spacer tutaj by mi trwał około 30-35 minut i byłem tu.
Wygodę. Dokładnie. No ale słuchaj, z 45 kg produktów na plecach to ja też nie widzę możliwości spacerowania.
No, dokładnie.
Pojechać trzeba.
Więc no tak to wygląda.
A jak mówię, tu jest hangar z rzeczami, a tu jest malutki zagonik, ten ziemniaczany nasz, na którym żeśmy zawsze chodzili.
Odcięty od wszystkiego, bez żadnych dróg, bez możliwości wejścia.
Tak jest.
Jednostka wojskowa, płoty. Moim zdaniem jedna z bezpieczniejszych form uprawiania sportu.
I od razu mówię, że do momentu, aż tego nie zasieją, na pewno tutaj będę kopał. Jutro tutaj będę ze swoją całą rodziną.
Cała rodzina będzie kopać, tak.
Znaczy no nie, no zobaczymy, czy moja żona będzie chciała przyjechać, ale chłopców wezmę na pewno, bo czemu mają nie pochodzić, wezmę piłkę, niech sobie też pokopią, wezmę psa.
A mnie już jutro nie będzie, żeby Piotrka dzieci nie narażać.
Tak jest.
Na tej zasadzie. Dobra, żegnamy się z wami, bo nie chcemy tutaj filozofii żadnych uskuteczniać głębokich.
To nie chodzi o...
Nie w tym rzecz. Chcemy... Winny się usprawiedliwia. Winny się usprawiedliwia, nie czujemy się winni. Ale dwa słowa widzom się należą.
Tak jest. Woli wyjaśnienia.
Dobra, dokładnie. Zostańcie zdrowi. Nie wiem, czy materiału starczy na dwa odcinki. Nie wiem, co z tego wyleci, jeżeli będę robił jeden odcinek, bo trochę go się nagrało. No, ale jakoś to tak rozwiążemy. A teraz wolałbym to rozdzielić, żebyście dwukrotnie mieli okazję pooglądać, a ja żebym miał satysfakcję, że mam co wstawić, przynajmniej raz w tygodniu. Pozdrawiam jeszcze raz i uśmiechajcie się często, bądźcie zdrowi.